Cześć, witam Was w transmisji. Dziś w poszukiwaniu radykalnych i zaangażowanych postaw na polu sztuki trafiliśmy nie po raz pierwszy do Centrum Reanimacji Kultury we Wrocławiu.
Jesteśmy w CRK. Czy moglibyście nam powiedzieć, co to jest za miejsce i co znaczy słowo CRK?
CRK to znaczy Centrum Reanimacji Kultury, ale raczej nie używamy tej nazwy, ponieważ za nią nie przepadamy. Jest troszeczkę na wyrost. Używamy nazwy właśnie CRK. CRK to jest to projekt społeczny, niezależny dom kultury, jak ktoś złośliwy mógłby powiedzieć, ale tak naprawdę przestrzeń spotkania, jak piszemy w manifestach, aktywistów społecznych i artystów, twórców w takiej niezależnej przestrzeni, niezależnej od dotacji, zarządzanej w trochę inny sposób niż klasyczne placówki kulturalne, czyli zarządzanej oddolnie, bo tutaj kolektyw zarządza tym miejscem, bez dyrektora, szefa, etatów.
CRK funkcjonuje już około 10 lat. Jaka jest historia tego miejsca? Jak to się zaczęło?
Wyszło wszystko ze środowisk skłoterskich i takiej kultury typowo skłoterskiej, niezależnej, kiedy pewne środowiska, które nie miały już możliwości we Wrocławiu zajmowania pustostanów, bo po prostu.
To był taki jeden wielki eksperyment. Prawda jest taka, że wszystko zaczęło się od squatu Rejon w 1997 roku, kiedy to miejsce się skończyło. No i część z ludzi z rejonu stwierdziła, że zaeksperymentuje za namową jednego z przyjaciół i założy stowarzyszenie i zapyta miasta, czy mogliby dostać taki budynek i rozwijać działania nieformalne, już bardziej sformalizowany sposób działać. No i to się udało.
Funkcjonujecie w określonej przestrzeni miejskiej. Chciałem się zapytać, jak układa wam się wasza relacja tutaj z ludźmi, którzy mieszkają dookoła, nie wiem, w kwartale, w dzielnicy?
Na początku był strach, bo to jednak Nadodrze jest to dzielnica o takiej opinii dosyć niebezpiecznej części miasta, ale właśnie za pomocą takich akcji, które prowadzimy jako CRK i ludzie tutaj związani jak kolektyw Jedzenie zamiast bomb, który co tydzień rozdaje posiłki.
Były blokady eksmisji także. Do tego warsztaty z dziećmi, świetlica dla dzieci z dzielnicy. Także jest taki prosty szacunek, to znaczy jeśli my oferujemy ludziom, mieszkańcom, wszystkie imprezy są dla nich za darmo, mogą po prostu przyjść i zobaczyć, co tutaj się dzieje. I wykonujemy szereg takich gestów. I część z nich tutaj przychodzi, no szczególnie młodzież, pojawia się tutaj i ogląda różne rzeczy, do których nigdy nie miałaby dostępu, jeśli mieliby się pojawić w mieście. Przede wszystkim nie wiem, czy by im się chciało płacić za bilet w galerii, czy płacić za bilet na koncert, czy festiwal. Tutaj mogą to zobaczyć zupełnie za darmo. W pewnym momencie stwierdziliśmy, że nie chcemy tworzyć miejsca subkulturowego, czyli że zależy nam na pewnej rotacji, wymianie ludzi, na różnej publiczności, na tym, żeby ten projekt był dostępny dla mieszkańców Wrocławia, a jednocześnie, żeby był zarządzany w inny sposób, żeby ten sposób, model zarządzania, nazwijmy to anarchistyczny czy oddolny, samorządowy, nie był kojarzony stricte z subkulturą i ze środowiskiem, które obejmuje 30 czy 40 osób, czy nawet 50, tylko żeby dostęp do tego miejsca był taki sam dla wszystkich.
Bardzo mi się spodobało to, że w którejś z rozmów któryś z was powiedział, że zrobiliście sobie taki bilans roku, co tutaj się wydarzyło i okazało się, że zrobiliście około 150 imprez, tak? Czyli wypada...
Nie imprez, to było 110 projektów, które wystąpiły w CRK, nawet troszeczkę więcej, czyli osobnych jakby zespołów, czy duetów, czy jednoosobowych projektów, czy całych grup. No i to wyszło 110. Staramy się zwracać na wszystko uwagę i trzymać rękę na pulsie, to znaczy to, że stajemy się trochę instytucjonalni w sposobie działania, to znaczy musimy się trochę przeorganizować, zmienić trochę strukturę zarządzania, żeby być bardziej efektywnymi tutaj, ale z drugiej strony nie chcemy zapominać, że chcielibyśmy robić coś tak jak kiedyś, czyli z dnia na dzień, spontanicznie, punkowo.
Czyli z jednej strony profesjonalizacja, a z drugiej strony dbanie o to, żeby można było w dalszym ciągu zrobić plakat na ksero z stempelkiem z ziemniaka na przykład.
Z ziemniaka na przykład.
I like you. I like you. You're very nice.
I like you. I like you. You're paradise.
Z tego co wiem, za rozklejenie plakatów 50 zł grzywny.
Nie 50, tylko 500 zł.
500 zł, tak? No to jak to u was funkcjonuje z propagandą, z promocją?
Znaczy, funkcjonujemy tak samo jak każda placówka kulturalna w tym mieście, czy to komercyjna, czy to państwowa, która drukuje plakaty i wiesza je na ścianach. A to, że plakaciarze dostają 500 zł mandatu, jest to hipokryzją miasta, ponieważ miasto kreuje się chciałoby być stolicą kultury europejskiej, a jednocześnie ma zbyt wąskie gardło informacyjne i to jest naturalne, że ludzie będą kleić plakaty, będą drukować przede wszystkim plakaty, żeby informować o imprezach, które organizują, a najbardziej po głowie będą dostawać ludzie, którzy fizycznie pracują na przeżycie, rozklejając te plakaty.